Czy kiedykolwiek miałaś wrażenie, że niezależnie ile zarabiasz w swoim biznesie, zawsze zostaje Ci w sam raz? Jakby niewidzialna ręka kontrolowała Twój pułap finansowy i nigdy nie pozwalała Ci mieć więcej. Odkryłam, że za tym stoją przekonania, schematy rodowe oraz nawyki naszego układu nerwowego. I w ciągu najbliższych kilku minut pokażę Ci, co naprawdę może Cię blokować i nauczę Cię, jak przejść przez pierwsze niewidzialne liny z Twojej rodzinnej historii, które sabotują Twoje zarobki i zbudować biznes, który prosperuje z górką, a nie na krawędzi przetrwania. Biznes, który generuje stabilne zyski, daje spokój finansowy i pozwala Ci wreszcie zatrzymać pieniądze, które zarabiasz. W dwa tysiące szesnastym roku założyłam Szkołę Mocy. W mojej firmie pomagałam innym, prowadziłam kursy online, szkolenia, pisałam książki. Byłam znana, doceniana, miałam bogatą ofertę i mnóstwo zachwyconych klientek. Ale mój stan konta wyglądał jak wykres E K G. Jeden miesiąc jedenaście tysięcy, następny ledwo dwa. Nie potrafiłam przewidzieć, kiedy przyjdą pieniądze i żyłam od pierwszego do pierwszego. A kiedy miesiąc był lepszy, nieprzewidziane wydatki i tak sprawiały, że w okolicy dwudziestego siódmego zastanawiałam się, co wystawić na O L X. Dziś prowadzę praktykę, która przynosi stabilne, rosnące przychody, a doszłam do tego eksperymentując na samej sobie. Uczyłam się jak szalona, doświadczałam procesów uwalniania i pracowałam nad mindsetem. Mnie się udało. Ale co ważniejsze, ta sama metoda pomogła innym kobietom, które prowadzą swoje biznesy na krawędzi bezpieczeństwa finansowego, zwiększyć, a następnie ustabilizować swoje miesięczne zarobki na pułapie dającym komfort i satysfakcję. Jedna z moich klientek, która zaczęła współpracę miesiąc temu, przeszła z pięciu do piętnastu tysięcy. Inna po zakończeniu programu ustabilizowała przychody na poziomie trzydziestu tysięcy. Pierwsza nadwyżka w życiu. Wreszcie bez ścisku w żołądku i bezsennych nocy. A to dopiero początek. To, o czym mówię, nie jest kolejnym kursem marketingu czy strategii sprzedażowej. Nie nauczę Cię, jak robić więcej postów na Instagramie, ani jak starać się bardziej. Bo problem nie leży w Twoich działaniach. Sama dobrze wiesz, jak bardzo się starasz. Problem leży w energetycznym ustawieniu z pieniędzmi, które dostałaś w spadku. Leży w Twoich przekonaniach, wierzeniach, a czasem nawet w zabobonach, których mocy nie uświadamiamy sobie na co dzień. To nie kwestia ezoteryki czy wiary, a fakt potwierdzony przez świat nauki. Twój układ nerwowy ma zapisaną maksymalną kwotę, którą bezpiecznie możesz mieć. I dopóki tego nie przeprogramujesz, możesz pracować dwanaście godzin dziennie, podnosić ceny, uczyć się od najlepszych, a efekt będzie ten sam. Pieniądze i tak uciekną. Zamiast tego mówię o głębokim procesie transformacji na poziomie neurobiologii, energetyki i Twoich przekonań zapisanych w podświadomości. Procesie, który usuwa blokady stojące między Tobą a obfitością, lekkością i spokojem.
Moja metoda to unikalny mechanizm łączący trzy poziomy: neuronaukę, ustawienie energetyczne i coaching świadomości. Regulujemy układ nerwowy, żeby miał przepustowość na większe kwoty. I robimy energetyczne ustawienia z biznesem, pieniędzmi, klientami. One pozwalają Ci wreszcie zarabiać adekwatnie do Twojej wartości. Pracujemy z wewnętrznym dzieckiem, które, choć zupełnie nie zdajesz sobie z tego sprawy, wciąż kontroluje Twoje decyzje finansowe. Odbieramy moc przekonaniom o dobrobycie i bogactwie. Pieniądze nie rosną na drzewach, bogaci to złodzieje, lepiej być biednym niż spaść z wysokiego konia. Uwalniamy lojalność rodową, bo choć nie masz o tym pojęcia, często nie pozwalasz sobie na luksus, na pamiątkę babci śpiącej całe życie na sienniku. Nie czujesz się komfortowo z pełnym portfelem, bo u dziadka były tylko marne grosiki. Nie czujesz radości, kiedy komuś się powodzi, bo twoja rodzina została kiedyś ograbiona ze wszystkiego. A oszczędzanie, nawet jeśli w opisie konta jest na wakacje, w głębi duszy i tak gromadzisz na czarną godzinę. Efekt? Moje klientki już po trzydziestu dniach zaczynają zarabiać więcej przy mniejszym wysiłku. Po raz pierwszy w życiu oddech jest pełny, a lęk nie ściska już żołądka. Ich biznes prosperuje nie z chaosu, ale z przepływu. Pojawiają się niesamowite okazje, a one zaczynają dostrzegać czerwony dywan pod swoimi stopami. Dywan złożony z obfitości, dobrostanu, możliwości, cudownych ludzi, którzy pojawiają się na ich drodze. Jeżeli już czujesz, że to właśnie Cię woła, kliknij w przycisk poniżej i wybierz termin w kalendarzu. Umów się na bezpłatną rozmowę kwalifikacyjną ze mną. A jeśli nadal tu jesteś, pozwól, że podzielę się z Tobą historią, która doprowadziła mnie do tego przełomowego odkrycia. Przez lata prowadziłam biznes jako trenerka komunikacji i coach. Z zewnątrz wyglądało to solidnie. Książki, kursy, stali klienci. Ale moje finanse? Kompletny chaos. Jeden miesiąc zarabiałam jedenaście tysięcy, czułam się bezpiecznie. Następny ledwo dwa i znowu panika. Nie potrafiłam tego wytłumaczyć. To nie zależało od sezonu, liczby postów ani aktywności sprzedażowej. To było jak gra w ruletkę. Pieniądze wystarczały na koszty działalności i podstawowe potrzeby. Zero rezerw, zero spokoju. Żyłam od pierwszego do pierwszego, mimo że obiektywnie dobrze zarabiałam. W międzyczasie moje ciało zaczęło do mnie szeptać, mówić, a na końcu wrzeszczeć. Rozwijała się otyłość olbrzymia, zapadłam na tężyczkę, insulinooporność, depresja. Choroby stały się ucieczką od rzeczywistości, bolesną ucieczką. Moja dusza i ciało cierpiały, a ja nakładałam coraz więcej warstw profesjonalizmu i radzenia sobie. Przełomowym momentem było odkrycie, że to, co się ze mną dzieje, ten rozdźwięk między zarobkami a poczuciem pustki finansowej, to nie wyjątek, a niemal reguła wśród właścicielek małych biznesów. Zobaczyłam to zjawisko u wielu kobiet prowadzących własne praktyki, agencje, usługi, a najbardziej wśród tych naprawdę świetnie wykształconych, doświadczonych, utytułowanych, nagradzanych, wychwalanych, lecz wciąż zmagających się z niewidzialnym sabotażem finansowym.
Wtedy zaczęłam łączyć kropki. Studiowałam neuronaukę, teorię poliwagalną, kod emocji, coaching świadomości i ustawienia energetyczne. Stopniowo odkryłam, że te pozornie różne dziedziny mają jeden wspólny mianownik. Wszystkie wskazują na to, że Twój pułap zarobków nie jest określony wyłącznie przez rynek, konkurencję czy Twoje umiejętności. Twój sukces w osiemdziesięciu procentach determinuje Twój układ nerwowy oraz przekazy i kody w podświadomości, których sama nie wybrałaś. Kluczowym odkryciem było zrozumienie, że bez uregulowanego układu nerwowego, bez uwolnienia od lojalności rodowej wobec biedy, bez transformacji niewspierających przekonań, nawet najlepsze strategie biznesowe nie zadziałają. Twój system będzie sabotował każdy większy zarobek, bo to nie jest bezpieczne. Stopniowo zaczęłam pracować z tymi elementami razem. Najpierw na sobie. Zaskakujące było odkrycie, jak szybko, dosłownie w ciągu trzech minut, mogłam sprowadzić się ze stanu paniki do poczucia głębokiego bezpieczeństwa i pewności, że obfitość w moim życiu nie jest przypadkiem ani łutem szczęścia, a moim naturalnym stanem. Dzięki prostemu ćwiczeniu oddechowemu. Nabierz powietrze głęboko do samego dna miednicy, tak żeby góra klatki piersiowej nie ruszyła się, a brzuch mocno się napompował. Zatrzymaj je tam przez chwilę i wypuść, delikatnie mrucząc. Dokładnie tak. Im dłuższy jest Twój wydech, tym większy spokój w Tobie. Więc jeśli na początku nie udało Ci się oddychać aż tak długo, powtarzaj to ćwiczenie jak najczęściej. A jeśli chcesz sprawdzić, czy ono naprawdę działa na Twój układ nerwowy, skorzystaj z zegarka, który mierzy tętno lub pulsoksymetru i sprawdź, jak to ćwiczenie obniża Twoje tętno. Odkryłam też poprzez pracę z wewnętrznym dzieckiem, że to nie ja dorosła podejmuję decyzję. Robi to przestraszona dziewczynka, która słyszała, że u nas nigdy nie było, tata tak ciężko pracował na chleb. Ty nie możesz tyle na siebie wydawać, bo to marnotrawstwo. Sprawdź sama, zamknij oczy i zadaj sobie pytanie, co o pieniądzach mówiło się w moim domu. Zapisz to zdanie, przyda się nam do pracy. I jeśli chcesz zrozumieć, jak poprzez ustawienia energetyczne z biznesem można pożegnać rolę żebraczki proszącej o każdego klienta i zadowalaczki udowadniającej swoją wartość nadmierną pracą, poczuj, jak reaguje Twoje ciało, gdy myślisz bieda. A co dzieje się na słowo obfitość? To pierwszy krok do diagnozy kodu, który dyktuje warunki w Twoim życiu. Dzięki konsekwentnemu uświadamianiu i uwalnianiu, dzięki stawianiu granic i korzystaniu z naturalnych darów, zarobki zaczęły rosnąć, stabilizować się i utrzymywać na wysokim poziomie. A to było takie proste. Mój telefon przestał być aktywny po osiemnastej. I choć byłam przerażona, że klientki odejdą, okazało się, że zyskałam czas, pieniądze i podziw dla mojej odważnej decyzji wydawać dużo, ale nie wszystko.
Kiedy moje klientki odkrywały swoje kody, zaczynała dziać się magia. Jedna podniosła cenę o sześćdziesiąt procent i nikt nie zrezygnował z jej usług. Przeciwnie, klienci poczuli większą powagę jej pracy. Inna odcięła wszystko, co ją drenowało, postawiła granice i w trzecim miesiącu zarobiła trzydzieści dwa tysiące, prawie trzykrotnie więcej niż jej dotychczasowa dobra średnia. Kolejna dostała niespodziewane zwroty, prezenty finansowe, a sama odważyła się na sprzedaż pakietów zamiast pojedynczych usług. Pierwszy raz poczuła, że pieniądze przychodzą do niej, a nie od niej uciekają. To są momenty eureka, które potwierdzają, że aktywacja tej wewnętrznej mocy finansowej, tego energetycznego ustawienia z prosperity jest kluczem do sukcesu w biznesie. Dlaczego tradycyjne podejścia do budowania biznesu często zawodzą? Ponieważ skupiają się tylko na jednym, na działaniach zewnętrznych. Uczą strategii, technik sprzedaży, budowania marki. Wszystko na poziomie logicznym. Problem w tym, że to już zauważyłaś. Twoje zarobki nie zależą od tego, ile postów wrzucisz na Instagram. Tu bardziej liczy się Twoja energia widoczności niż hook czy grafika. A tego nie osiągniesz bez usunięcia zasłon, które nie pozwalają Ci widzieć samej siebie. Twoje dochody zależą też od tego, ile pieniędzy Twój układ nerwowy jest w stanie bezpiecznie utrzymać. Nie zdawałam sobie z tego sprawy, jak bardzo determinuje to nasz poziom bezpieczeństwa finansowego, dopóki nie doświadczyłam najpierw pół miliona długu, a potem przypływu dużej gotówki, która rozpłynęła się w mgnieniu oka. Wtedy zrozumiałam, co mówi się o wygranej w lotto. Ten, kto wcześniej nie był biedny, pomnoży pieniądze. Człowiek biedny mentalnie w krótkim czasie straci pieniądze, przyjaciół, zdrowie, a często nawet własną godność. Ale nie musi tak być. A prawdziwy przełom przychodzi, gdy zrozumiemy trzy fundamentalne zasady. Po pierwsze, układ nerwowy kontroluje Twoje finanse. Bez poczucia bezpieczeństwa na poziomie fizjologicznym Twój mózg traktuje większe kwoty jak zagrożenie. To nie może być prawdziwe. Zaraz to stracę. Ktoś mi to zabierze. I robi wszystko, by powrócić do bezpiecznej normy, znanego swojskiego braku, który paradoksalnie jest bardziej komfortowy niż strach przed utratą. Bo ile byś nie zarobiła, zawsze zostaje w sam raz. Niespodziewane wydatki, awarie, rezygnacje klientów. Znasz to doskonale, bo podświadomość jest niezwykle kreatywna w przywracaniu równowagi. Po drugie, wewnętrzne dziecko trzyma klucz do sejfu. Nie ty dorosła podejmujesz decyzje o cenach, granicach, finansach. Robi to przestraszona dziewczynka, która słyszała, bez pracy nie ma kołaczy, która widziała matkę rezygnującą z marzeń przez brak środków i czuła wstyd, kiedy rodzice kłócili się o rachunki. I dopóki ta mała dziewczynka nie zostanie zobaczona i ukochana, będzie sabotować każdy większy zarobek, bo bezpieczniej jest mieć mało, a ona nie czuje się na siłach przerosnąć finansowo rodziców. Po trzecie, lojalność rodowa to niewidzialne kajdany. Jeśli w Twojej rodzinie kobiety zawsze wiązały ledwo koniec z końcem, poświęcały się dla innych, kosztem siebie, bo wierzyły, że bogactwo psuje człowieka, a ta jedna, której udało się w życiu, była traktowana jak obca i nierzadko wyrzucona poza nawias rodziny jak zdrajczyni. Cokolwiek się wydarzyło, ty też podświadomie nie możesz porzucić tego wzorca, który został zapisany w Twoim losie.
Zarobienie znacznie więcej niż matka czy babcia to energetyczna zdrada rodu. I podświadomość zrobi wszystko, by tego uniknąć, nawet za cenę Twojego dobrostanu. To dlatego tradycyjne szkolenia biznesowe przynoszą jedynie tymczasowe wyniki. Możesz nauczyć się najlepszych taktyk marketingowych, ale jeśli energetycznie jesteś ustawiona na wystarczy w sam raz, ile byś nie zarobiła, tyle wycieknie. Zmiana musi zacząć się od wewnątrz. I odkryłam, że kiedy połączymy pracę z układem nerwowym, wewnętrznym dzieckiem i energetyką pieniądza, kiedy usuniemy stare wzorce, przeprogramujemy podświadomość, to wówczas biznes zaczyna prosperować bez wysiłku i walki. I nie chodzi o to, żeby więcej robić czy bardziej się starać. Chodzi o zwiększenie przepustowości Twojego układu nerwowego na większe kwoty. O przekształcenie lojalności rodowej biedy w zgodę na prosperity. Wtedy pieniądze przestaną być problemem. Zaczynają być naturalnym przepływem. I być może zastanawiasz się, jak to wszystko odnosi się do Twojej konkretnej sytuacji. I czy Twój biznes i Twoje zarobki również mogą skorzystać z tego podejścia. Aby upewnić się, że to rozwiązanie będzie najlepsze dla Ciebie, otworzyłam zapisy na indywidualną, bezpłatną rozmowę kwalifikacyjną do mojego programu, podczas której wspólnie przyjrzymy się temu, co może blokować Twój przepływ finansowy i ekspansję biznesową. Przygotuj się na spotkanie z samą sobą, bo podczas tej rozmowy zdiagnozujemy, co naprawdę powstrzymuje Cię przed zarabianiem na poziomie, który odpowiada Twojej wartości. Określimy, jakie niewidzialne liny z przeszłości sabotują Twoje zarobki. Stworzymy wstępną mapę Twojej drogi do biznesu, który prosperuje z górką, a nie na krawędzi. I zdecydujemy, czy jestem odpowiednią osobą, by w tej transformacji Ci towarzyszyć. Ta rozmowa nie jest dla każdego. Jest dla Ciebie, jeśli prowadzisz własny biznes lub jesteś gotowa rozpocząć działalność. Zarabiasz, ale nie zostaje Ci wymarzona górka. Masz dość sinusoidy finansowej i chcesz stabilnych, rosnących przychodów. I czujesz, że mimo wysiłku coś blokuje Twoje zarobki. No i jesteś gotowa na zaangażowanie i głęboką pracę z podświadomością, układem nerwowym i energetyką pieniądza. Jeśli poruszyło Cię to, co mówiłam i masz wrażenie, że Twoje ciało i intuicja wiedzą coś, czego Twój umysł jeszcze nie odkrył, sprawdź mój kalendarz poniżej i wybierz dogodny termin naszej rozmowy. Pamiętaj, że liczba miejsc jest ograniczona ze względu na indywidualny charakter mojej pracy. Pracuję tylko z pięcioma klientkami w jednym miesiącu, bo prosperity nie buduje się masowo, buduje się głęboko. Kliknij poniżej, aby zarezerwować naszą rozmowę kwalifikacyjną już teraz.